Chcesz stworzyć domową galerię ścienną, ale nie wiesz, jak się do tego zabrać? Oto kilka wskazówek, które pozwolą Ci zrobić to perfekcyjnie. Słuchaj linii. Wyznacz jakąś jedną główną linię, pionową lub poziomą i się jej trzymaj. Największa rama pierwsza. Zacznij od niej i ustaw ją przy wyznaczonej linii. Równe odstępy to klucz do harmonijnej kompozycji. A oto przykładowe układy dla Twoich zdjęć i plakatów. Siatka. Idealna do klasycznych wnętrz lub odważnych kolorów. Układ symetryczny. Różne rozmiary, ale zachowana równowaga. Świetny dla grafik z jednej serii. I oczywiście asymetryczny. Przenosi ciężar na jedną stronę, pasuje do nieregularnych przestrzeni. Kompozycja centralna, zbudowana wokół jednego punktu, niekoniecznie plakatu, może być nim na przykład telewizor lub lustro. Kompozycja z dominantą, czyli elementem, który zdecydowanie się wyróżnia. Rozmiarem, kształtem, ale także kolorem. A może wolisz szalony układ i kontrastowe kolory? Daj się ponieść fantazji. Pamiętaj, że niektóre zasady są po to, żeby je łamać. Zapisz tę rolkę na później, może Ci się przydać. A jeśli masz jakieś pytania, napisz je w komentarzu. Chętnie pomogę.